Jego Ekscelencja ksiądz biskup Henryk Tomasik uroczyście rozpoczyna swoje kierowanie naszym Kościołem. Ksiądz biskup został mianowany przez Ojca Świętego Benedykta szesnastego biskupem radomskim szesnastego października bieżącego roku. Dzisiaj liturgicznie obejmuje diecezję radomską. Nasz biskup pochodzi z diecezji siedleckiej. Przed czterdziestu laty przyjął święcenia kapłańskie, a sakrę biskupią otrzymał szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Rzymie z rąk Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Jako motto przyjął słowa zaczerpnięte z modlitwy pańskiej: Adveniat regnum tuum, przyjdź królestwo Twoje. W herbie biskupim znajdujemy starochrześcijański krzyż i greckie litery alfa i omega. Oznaczają one Chrystusa, który jest początkiem i końcem wszystkiego. Dzisiejszy ingres jest rodzajem zaślubin biskupa z diecezją. Ksiądz biskup wiąże się z Kościołem, stając się, jak czytamy w dokumentach soborowych, widzialnym źródłem i fundamentem jedności. Tworząc w Chrystusie jedność ludu Bożego, otoczmy modlitwą nowego pasterza diecezji, wypraszając dla niego światło Ducha Świętego, wstawiennictwo Matki Miłosierdzia i naszych świętych patronów oraz potrzebne łaski w kierowaniu powierzonym ludem Bożym.
Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym w Chrystusie. Niech będzie Bóg uwielbiony w tajemnicy Chrystusowego kapłaństwa, do którego zaprasza człowieka. Niech będzie Bóg uwielbiony w tajemnicy misji i posłania. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam, mówi do nas Chrystus. W tę rzeczywistość misji i posłania wpisuje się wydarzenie, które dziś przeżywamy w katedrze radomskiej. Kardynał Karol Wojtyła swój poemat o świętym biskupie, na którego katedrze zasiadał, rozpoczynał słowami: Pragnę opisać mój Kościół. Przyjmując w pokorze szesnaście, siedemnaście lat temu w Bazylice Świętego Piotra z rąk sługi Bożego Jana Pawła drugiego pełnię kapłaństwa, obdarowany zostałem także tym wielkim dziedzictwem Kościoła pielgrzymującego przez ziemię.
Składam wyrazy czci i synowskiego oddania Ojcu Świętemu Benedyktowi szesnastemu. Dziękuję za zaufanie i mianowanie mnie biskupem radomskim. Dziękuję księdzu arcybiskupowi Józefowi Kowalczykowi, nuncjuszowi apostolskiemu w Polsce, za okazywaną mi życzliwość oraz udział w przygotowaniu tej nominacji. Dziękuję także za dzisiejszą obecność. Dziękuję całemu Episkopatowi Polski za dobro, którego doświadczam. Składam wyrazy szacunku księdzu kardynałowi Józefowi Glempowi, prymasowi Polski oraz księdzu arcybiskupowi Józefowi Michalikowi, przewodniczącemu Konferencji Episkopatu Polski. Księdzu arcybiskupowi Stanisławowi, Stanisławowi Gądeckiemu, metropolicie poznańskiemu, dziękuję za homilię, która pomogła nam w lepszym przeżyciu dzisiejszej uroczystości. Składam wyrazy szacunku mojemu nowemu metropolicie, księdzu arcybiskupowi Stanisławowi Nowakowi, dotychczasowemu metropolicie, księdzu arcybiskupowi Józefowi Życińskiemu. Bardzo dziękuję za otwarte serce i okazywaną pomoc w wielu sytuacjach. Księdzu biskupowi Stanisławowi Budzikowi, sekretarzowi generalnemu Konferencji Episkopatu Polski, dziękuję za liczne dowody życzliwości i pomocy. Dziękuję wszystkim księżom biskupom za dar modlitwy i dzisiejszą obecność. Cieszę się, że modlą się z nami księża biskupi z Rosji, Białorusi, Ukrainy. Dziękuję szczególnie księdzu biskupowi Cyrylowi z Irkucka. Bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim księżom biskupom tu obecnym oraz tym, którzy łączą się dziś z nami duchowo za dar modlitwy i braterskiego wsparcia. Dziękuję za dar modlitwy i obecności wyższym przełożonym zakonów męskich i żeńskich z ich współbraćmi i siostrami. Bardzo dziękuję za obecność i wspólną modlitwę wszystkim tu obecnym kapłanom. Modlą się z nami księża pracujący w kongregacjach watykańskich, w nuncjaturze apostolskiej i sekretariacie Konferencji Episkopatu Polski. Wdzięczność wypowiadam wobec księży, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość ze Stanów Zjednoczonych, Włoch, Niemiec, Francji, Rosji, Ukrainy. Dziękuję księżom z diecezji drohiczyńskiej, częstochowskiej, lubelskiej, pelplińskiej, krakowskiej, katowickiej, sandomierskiej, warszawskiej, siedleckiej i radomskiej. Pragnę zauważyć, że w ostatnich tygodniach ożywiły się kontakty księży radomskich z księżmi siedleckimi.
Bardzo dziękuję za pełną życzliwość i obecność przedstawicielom pana prezydenta. Dziękuję pani minister. Dziękuję przedstawicielom parlamentu, władz państwowych i samorządowych województwa mazowieckiego, lubelskiego, łódzkiego oraz świętokrzyskiego. Bardzo serdecznie pozdrawiam władze miasta Siedlec. Pozdrawiam wszystkie miasta i miejscowości naszej diecezji z ich władzami różnych stopni. Pozdrawiam miasto Radom, stolicę naszej diecezji. Z szacunkiem wspominam dziś wydarzenia radomskiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku i myślę z wdzięcznością o ofierze księdza Romana Kotlarza. Modlę się o owoce jego męczeńskiej śmierci. Niech staną się one udziałem świata pracy Radomia i całej diecezji. Słowa serdecznej wdzięczności wypowiadam wobec przedstawicieli bratnich wspólnot chrześcijańskich. Serdeczne słowa pozdrowienia kieruję pod adresem biskupa Szymona i osób towarzyszących księdzu biskupowi. Wyrazy szacunku i wdzięczności składam przedstawicielom wyższych uczelni Lublina, Warszawy, Siedlec i Radomia. Ze czcią dziękuję wszystkim osobom starszym, chorym i cierpiącym za łączność duchową i modlitwę. Radosne słowa wdzięczności pragnę wypowiedzieć pod adresem ludzi młodych. Wyrażam wielką wdzięczność całemu komitetowi, który przygotował dzisiejszą uroczystość pod kierunkiem księdza biskupa Stefana. Dziękuję księdzu biskupowi Adamowi, księżom pracującym w kurii, całej wspólnocie Wyższego Seminarium Duchownego w Radomiu, księdzu prałatowi Edwardowi Poniewierskiemu, proboszczowi parafii katedralnej z jego współpracownikami za ogrom pracy przygotowującej tę uroczystość. Bardzo dziękuję chórom, orkiestrze oraz służbie liturgicznej za pomoc w przeżywaniu tej uroczystości. Dziękuję władzom miasta, policji, Straży Miejskiej, M P K, Miejskiemu Zarządowi Dróg i Komunikacji, służbom medycznym. To podziękowanie składam na ręce prezydenta Radomia, pana Andrzeja Kosztowniaka. Serdecznie dziękuję wszystkim uczestnikom tej uroczystości. Dziękuję gościom, którzy przybyli, przybyli z różnych diecezji. Dziękuję wszystkim przybyłym z diecezji siedleckiej, także z mojego rodzinnego Łukowa. Był taki czas, że Łuków należał do archidiakonatu radomskiego wówczas, gdy wspólnie należeliśmy do diecezji krakowskiej. Niech moja wdzięczność dotrze także do tych wszystkich, którzy modlą się z nami za pośrednictwem środków społecznego przekazu. Dziękuję pracownikom mediów za transmisję dzisiejszej uroczystości. Pragnę opisać Kościół, który rodzi się wraz ze mną. Proszę pozwolić więc, że wrócę na chwilę do przeszłości. Pragnę bardzo serdecznie podziękować mojej rodzinnej diecezji siedleckiej.
To ona mnie kształtowała. Zawdzięczam jej bardzo dużo. Z wdzięcznością myślę o moich rodzicach. Z wielkim szacunkiem wspominam świątobliwego księdza biskupa Ignacego Świrskiego oraz gorliwych pasterzy, którymi byli ksiądz biskup Jan Mazur, ksiądz biskup Jan Wiktor Nowak i ksiądz biskup Wacław Skomurucha. Szerokiego spojrzenia duszpasterskiego uczyłem się od uczestniczącego w dzisiejszej uroczystości księdza biskupa Alojzego Orszulika. Bardzo dziękuję aktualnemu biskupowi siedleckiemu, księdzu biskupowi Zbigniewowi Kiernikowskiemu za siedmioletnią współpracę. Bardzo dużo zawdzięczam moim wychowawcom i wykładowcom z czasów studiów seminaryjnych. Dziękuję także wszystkim kapłanom, z którymi łączyły mnie różne formy współpracy duszpasterskiej. Dziękuję za liczne dowody braterskiego ducha kapłańskiego. Drogim siostrom zakonnym dziękuję za to, że towarzyszyły mi modlitwą, ofiarą oraz współpracą. Dziękuję wszystkim wiernym świeckim, z którymi łączyły mnie różne formy pracy duszpasterskiej. W szczególny sposób wspominam duszpasterstwo akademickie, K I K, duszpasterstwo nauczycieli i pracę z młodzieżą. Pragnę opisać mój Kościół, Kościół Radomski, któremu posługę dziś uroczyście rozpocząłem. Pragnę opisać mój Kościół, którego próg katedry z szacunkiem ucałowałem pocałunkiem wiary i miłości na znak wdzięczności dla Pana Boga, Pana dziejów i dla pokoleń, pasterzy i wspólnoty wierzących. Dzisiaj staję w tej katedrze pod wezwaniem opieki Najświętszej Maryi Panny przed całą wspólnotą Kościoła Radomskiego. Z szacunkiem i podziwem oddaję cześć pierwszemu biskupowi radomskiemu, księdzu biskupowi Edwardowi Materskiemu. Pochylam głowę przed wiarą hartowaną w Powstaniu Warszawskim, w Chmielniku, na placu budowy gmachu seminarium oraz wielu kościołów. Podziwiam zapał duszpasterski księdza biskupa, szczególnie troskę o katechezę, formację kapłanów i katechetów oraz struktury diecezjalne. Wspólnie modlimy się o nagrodę w niebie dla księdza biskupa Jana Chrapka, wspominając jego troskę o ludzi potrzebujących, o młodzież oraz o chrześcijański kształt życia diecezji. Podziwiam sukcesy duszpasterskie i organizacyjne księdza arcybiskupa Zygmunta Zimowskiego. Dziękuję Waszej Ekscelencji za tak wiele dobra i życzliwości, za dzisiejszą obecność księdza arcybiskupa, jak też za te miłe słowa wypowiedziane na początku uroczystości.
Z należnym szacunkiem dziękuję za dobro, w które mogę dziś wkraczać i które pragnę podjąć i kontynuować. Wyrażam wdzięczność księdzu biskupowi Stefanowi Siczkowi za troskę o diecezję w czasie, gdy pełnił posługę jej administratora. Wiemy wszyscy, że trud ten był połączony z niesieniem krzyża cierpienia. Siedzibą Waszej Ekscelencji przez pewien czas była sala szpitalna. Za tę ofiarę i każdą chwilę cierpienia ofiarowywaną w intencji naszej diecezji i nowego jej biskupa wypowiadam dzisiaj publicznie słowa ogromnej wdzięczności. Księdzu biskupowi Adamowi Odzimkowi dziękuję za wielką życzliwość, okazywaną pomoc, wsparcie i wielką pomoc przy wkraczaniu do tej diecezji. Ze czcią staję dziś w roku kapłańskim przed całym prezbiterium Kościoła Radomskiego. To prezbiterium było kształtowane przez wspomnianych przed chwilą pasterzy. W formację i posługę prezbiterium radomskiego wpisana jest postać sługi Bożego, księdza biskupa Piotra Gołębiowskiego, którego proces beatyfikacyjny prowadzi diecezja radomska. Z wiarą chcemy modlić się i podejmować wszelkie starania o jego rychłą beatyfikację. Dziedzictwem i bogactwem dzisiejszego prezbiterium radomskiego jest także świętość, gorliwość i świadectwo wiary wielu gorliwych duszpasterzy, wśród których byli błogosławieni kapłani męczennicy radomscy. Dziś w Matce Kościołów diecezji wymieniamy ich imiona, przyzywając ich wstawiennictwa u Pana. Są to błogosławiony ksiądz Bolesław Strzelecki, błogosławiony ksiądz Kazimierz Sykulski, błogosławiony ksiądz Franciszek Rosłaniec, błogosławiony ksiądz Stefan Grelewski i błogosławiony ksiądz Kazimierz Grelewski. W postaci sługi Bożego biskupa Piotra i błogosławionych kapłanów są znakiem ciągłości wiary obecnej i budowanej w Kościele Sandomierskim i Radomskim. Pragnę opisać mój Kościół, który mnie stale przerasta. Z wiarą w Bożą pomoc i z ufnością w opiekę Najświętszej Maryi Panny staję dziś przed diecezją radomską. Przyjęta misja ma także wymiar ludzki. Dlatego też ponawiam wypowiedzianą już w seminarium prośbę pełną nadziei. Proszę, przyjmijcie mnie.
W roku kapłańskim pochylamy się w szczególny sposób nad darem i tajemnicą, nad tajemnicą kapłaństwa. Witam serdecznie kapłanów, którzy są najbliższymi współpracownikami biskupów. Dziękuję za zaangażowanie duszpasterskie i zapraszam do wspólnej, pogłębionej refleksji nad naszym powołaniem, o którym tak pięknie mówił święty Grzegorz z Nazjanzu. Kim jest więc kapłan? Jest obrońcą prawdy, wznosi się z aniołami, wielbi z archaniołami, składa na ołtarzu dary ofiarne, uczestniczy w kapłaństwie Chrystusa, odnawia stworzenie, przywraca w nim obraz Boży, przysposabia je do świata wyższego i, co najważniejsze, jest przebóstwiany i przebóstwia. Wpatrzeni w wierność Chrystusa, będziemy kształtować wierność Zbawicielowi i naszemu powołaniu. W tym duchu wdzięczności patrzę na księży emerytów i myślę o kapłanach jutra, o alumnach naszego seminarium. Osoby życia konsekrowanego, które są zapatrzone w Chrystusa przemienionego, zapraszam do wspólnego tworzenia duchowości diecezji. Myślą i modlitwą obejmuję wszystkich wiernych diecezji radomskiej, parlamentarzystów, przedstawicieli władzy państwowej, samorządowej, organizacji społecznych oraz reprezentantów wszystkich zawodów. Zapraszam do odważnej służby dla dobra wspólnego. Pragnę serdecznie pozdrowić wszystkie rodziny. Rodzina chrześcijańska powstaje na fundamencie sakramentu małżeństwa, będącego obrazem i uczestnictwem w miłosnym przymierzu Chrystusa i Kościoła. Niezwykle ważnym zadaniem duszpasterskim jest troska o rodziny, aby mogło zrealizować się to, o czym mówił święty Jan Chryzostom. Uczyń Twój dom kościołem. Podejmując posługę pasterską w diecezji radomskiej, chciałbym kontynuować troskę Kościoła o rodzinę. Niezwykle ważne jest solidne przygotowanie do sakramentu małżeństwa oraz odbudowywanie szacunku dla świętości małżeństwa i świętości życia. Z szacunkiem pochylam się nad chorymi, samotnymi i bezrobotnymi. Bardzo proszę o włączenie doświadczeń życiowych w tajemnicę Krzyża Chrystusowego i ofiarowywanie tych doświadczeń w intencji Kościoła.
Serdecznie pozdrawiam młodzież. Prawdą jest, że wierzę w młodzież. Zapraszam więc was, młodzi, drodzy przyjaciele, do odważnego wyznawania wiary. Niech wam nie zabraknie odwagi, aby pokazywać obecność Chrystusa w waszym życiu. Zapraszam was do aktywnego uczestnictwa w różnych formach pracy, w parafii, na katechezie, w duszpasterstwach, ruchach, stowarzyszeniach i organizacjach katolickich. To ważny znak troski o waszą formację uczniów Chrystusa. To przede wszystkim piękna forma odpowiedzi dawanej Chrystusowi, który patrzy z miłością na każdego z was. Droga młodzieży, pamiętajmy wspólnie o słowach sługi Bożego Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Wszystkie zrzeszenia katolickie zapraszam do wspólnego budowania pogłębionej świadomości Kościoła w naszej diecezji. Maryi, otaczającej opieką Kościół Radomski, a królującej z ołtarza tej katedry, Pani Świętorodzinnej ze Studzianny, Królowej Różańca Świętego z Wysokiego Koła, Matce Pocieszenia z Błotnicy, Matce Pięknej Miłości ze Skrzyńska, Wychowawczyni z Czarnej, Matce Miłosierdzia z Ostrej Bramy w Skarżysku Kamiennej i Matce Bolesnej z Kałkowa, zawierzam dziś moje posługiwanie Kościołowi Radomskiemu. Pragnę z Tobą, Maryjo, wielbić imię Pana, znosić, zanosić Go wszystkim ludziom tej ziemi i kontynuować budowę na tej ziemi Królestwa Bożego. Zapraszam wszystkich do wspólnego wsłuchiwania się w Słowo Boże tak, aby kształtowało nasze umysły i serca. Zapraszam do pogłębionego uczestnictwa w liturgii oraz budowania prawdziwego środowiska chrześcijańskiego, aby w diecezji radomskiej w możliwie najwyższy sposób mogło zrealizować się to, o czym mówi pierwszy papież, święty Piotr. Zbliżając się więc do tego, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym, wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, aby stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. Wy zaś jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali dzieła potęgi tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego światła.
Pragnę opisać Kościół, mój Kościół, który związał się z moją ziemią. Pragnę dziś opisać mój Kościół, z którym chcę jako pasterz i brat wołać od dziś z mocą wiary i miłości do Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Przyjdź, Królestwo Twoje. Niech tak się stanie. Pomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.